To jest ważny przekaz chwili od duszy specjalnie dla Ciebie. Jesteś gotowa lub Ty jesteś gotów do drogi. Koniec czekania, koniec myślenia, że coś musi się stać jeszcze w Twoim życiu, że czegoś jeszcze musisz się nauczyć, coś zrobić. Nie. Okres dojrzewania się zakończył. Jesteś gotowa do drogi. Pora wyfrunąć z tego gniazdka. Pora zacząć realizować cele, misje w życiu. Ten ogród jest Twoim pierwszym celem. Piękna, bezpieczna przestrzeń, gdzie można żyć, bawić się, uczyć. Miejsce, gdzie można rodzinę założyć. Miejsce, gdzie prawa wstępu nie ma żadna niska energia. Piękne miejsce do życia. To jest Twój pierwszy cel. Ale panowie nie do końca się z tym zgadzają. Dla pań to jest naturalny cel numer jeden w życiu, a panowie mówią: nie, ja mam tutaj inny pomysł, mam inny plan. A ty nie masz już sił do niego, bo ty chciałabyś zmienić jego plany. Chciałabyś, by jego plany były takie same jak twoje, ale on ma inną hierarchię. On inaczej wszystko sobie poukładał. On ma inny punkt pierwszy niż ty. Ale tobie zależy na nim, by to on akurat znalazł się w tym ogrodzie, nie ktoś inny. Tak, tutaj razem jesteście przy tym stole. Piękna, szczęśliwa rodzina, przyjaciele, pełni miłości, otwartości. Budujecie razem piękną rodzinną przestrzeń. Wy powinniście jednak usiąść razem do tego stołu. Bo wy pochodzicie ze źródła, jednego źródła. Kiedyś byliście tam na górze, w niebie, teraz zeszliście tutaj na ziemię, ale spotkaliście się znów tu na ziemi. Macie szansę odtworzyć tę piękną przestrzeń, którą znacie w niebie, pełną miłości i światłości, bezpieczeństwa, pewności, zaufania. Panowie mają inny priorytet. Nie najpierw ten ogród i rodzina, tylko swoja działalność, swoja życiowa misja, pasja. Panowie tutaj rozkręcają niezły biznes. Panowie wręcz jak ci artyści najpierw chcą osiągnąć wielki sukces, chcą być podziwiani, szanowani. Tym najpierw się zajmują, to jest ich misja na teraz.
I panie tak się rozglądają za tymi panami. Czekają na ich ruch, obserwują ich działalność, ich rozwój, ale zapominacie, panie, o sobie, o swoich palących sprawach i problemach. Bo kiedy wy patrzycie się na tych panów, zapominacie o swoim rozwoju, swoich misjach życiowych. Zwróćcie uwagę na siebie. Oderwijcie na chwilę swój wzrok i swoje myśli od tych mężczyzn i ich działań na teraz. A te działania tych mężczyzn są źródłem konfliktów, złych emocji, złych myśli między wami. Panowie nie zrezygnują z tych misji. Oni już bardzo daleko zaszli w swojej misji, tu na ziemi. Wręcz to jest ich cel życia, to co teraz robią. Nie zrezygnują z tego, nie rzucą tego. I wy, panie, powinniście zaakceptować ten stan rzeczy. Dopiero jak oni skończą, wtedy zaczną myśleć o tym ogrodzie, rodzinie, bezpiecznej przestrzeni, ale nie wcześniej, nie zamienią tego. Więc, panie, zobaczcie na te płomienie w waszym życiu, na sprawy bieżące, na wasz rozwój, na wasze życiowe misje i cele. Teraz po prostu macie inne sprawy do załatwienia niż ten ogród, ta rodzina, ta miłość, ta jedność, źródło. Najpierw misja, a ten stan będzie po niej. To będzie jakby nagroda za wykonanie tego działania. Bo założenie rodziny to nie jest jedyna misja człowieka tu na ziemi. Kiedy w człowieku otwiera się dusza, ona pragnie tworzyć. To artysta, który chce zmieniać świat, który wręcz chce wznosić świat na poziom duchowy do wyższych wibracji, by był świetlistym miejscem. I to jest misja człowieka z duszą, sprawić, by świat był lepszy. Potem rodzina, potem miłość, ale nie zamiast tej misji duszy. A jeśli to dusza szepcze dziś do ciebie, zostaw serce i napisz tak, niech światło płynie dalej przez ciebie i dalej. To był ważny przekaz chwili od duszy specjalnie dla ciebie.